Hej, w tym filmie pokażę Ci, jak oglądać anime za darmo, na przykład Demon Slayer. Pierwszą stroną jest Crunchyroll. Po prostu wygoogluj to i kliknij tutaj. Pewnie znasz już tę stronę i wiesz, że zwykle trzeba za nią płacić. Ale możesz też oglądać za darmo, oglądając reklamy. Gdy jesteś na stronie, nie logujesz się, tylko klikasz przeglądaj i możesz oglądać anime. Wyszukajmy Demon Slayer, kliknijmy tu, potem start przy pierwszym odcinku i gotowe. Mój program do nagrywania nie pokazuje tego ze względów bezpieczeństwa. Przesunę tu myszką i zobaczymy to. Ważne, można oglądać tylko po niemiecku, nie po japońsku i jest sporo reklam. Drugi sposób na oglądanie anime to Freevee. W tym celu szukamy Revi, klikamy tutaj, a potem znowu tutaj na Freevee. To jak Amazon Prime, ale za darmo i z reklamami. Możemy przewinąć w dół i zobaczyć popularne seriale, w tym anime. Tutaj możesz sprawdzić, czy znajdziesz swoje ulubione anime. Tak łatwo można oglądać anime za darmo. Jeśli film Ci pomógł, daj łapkę w górę. Cześć!